Strony Dawid. A dzisiaj sobie nagrywamy odcinek z no, tej samej gry co wczoraj. Udowodnij mamie, że no. Część druga. Także no. Y, będziemy sobie malować. No i będziemy zarabiać grubo kaskę. Widzowie, mm, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. Y, mamy, widzowie, jak widzicie, mamy dosyć dużo kasy teraz. To sobie możemy kupić następny pokój. Dobra, ja widzowie tamto coś ulepszę, tamtą część. Po to, żeby nie było, że słabo mam. Yy, no. O, to widzowie będziemy sobie ulepszać. E, tutaj no jest trochę. To sobie poulepszamy. Widzowie, jeżeli chcecie nagrać Pet Simul-, jeżeli, jeżeli mam, widzowie, nagrać Pet Simulator, bo ja, widzowie, znaczy no, nie wiem kiedy, widzowie, kiedyś na pewno nagram mm, Pet Simulator, ale widzowie, ja chcę, widzowie, mm, ja chcę, widzowie, najpierw uzbierać sobie, widzowie, sto tych, sto giftów, no i będzie fajnie. Dobra, tutaj jedno pyk, tutaj zaraz będzie drugie. Myślę, że widzowie, my to zarabiamy na styk. Widzowie, teraz to sobie, widzowie, zobaczymy, jak sobie tam Kamil radzi. Bo wiem, że też jest tutaj Kamil. No.
czterysta Robuxów.
I dobra, widzowie, jesteśmy dalej. Aj! O Jezus. Dobra, widzowie, co jest? Pająk deposito. <gasps> O Jezus. My mieliśmy to, widzowie, ulepszać.
A widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. No bo widzowie, no nie może być widzowie subskrypcji tego odcinka bez przypomnienia o lajku i subskrypcji. No ale to widzowie i kurczę, jeden milion. No to jednak dużo jest tego. Widzowie, dalej widzowie sobie nagrywamy i chyba mam nadzieję, że do nas dołączy ten pomysł. Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A i widzowie też jest Kamil.
Siemanko.
Tylko no może ten nie będzie go widać tutaj w tej grze. Ale no znaczy no z nami jest, także no. Zostaw łapkę w górę, tak jak wam to już wcześniej widzowie mówiłem. Ej, a wy tam pracujecie? Nikt nie śpi?
No
Nie, nie śpi, dobra. Czy do mnie dołączyłeś?
nie.
A może, nie wiem, zobaczę.
Jeden, dwa, trzy, pięć, dwa, trzy, cztery, pięć,
Szkoda. E, a zobaczymy, jak inni sobie tutaj mają ulepszone.
dwa, trzy, cztery, pięć, dwa,
Chłop tutaj ma widzowie najlepiej. Kto ma widzowie to podobno najlepiej ulepszone.
cztery, pięć.
No niemożliwe.
No, chodź, bo
On soliter.
to,
Soliter.
to było
To jest soliter. Yy, poczekajcie, gdzie jest soliter? Jaki jest to soliter?
Dawid?
Czekaj, nie, co?
To ty, to ty podszedłeś do mojej windy?
Nie.
To był taki skin jak ty masz.
Aha.
No serio. Tak, to serio. Ty na pewno u mnie nie byłeś?
No dobra. No nie.
Ale na serio, uwierz mi.
Dobra, widzowie. Ja widzowie robię ogólnie też i taką akcję, że widzowie zbieramy na stu giftów.
Pięć,
Codziennie wchodzę w Pet Simulator X.
pięć,
Sprawdzam, ile mam giftów, ale, giftów, ale nie sprawdzam jakie.
pięć,
No i tak czekamy do stu.
Jeden, dwa, cztery, pięć.
Cztery,
No i widzowie, teraz licimy, yy, liczymy razem.
trzy, cztery, pięć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Brawo. A widzowie, i teraz stop. No. I widzowie, mam nadzieję, że zostawiliście tą łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Ci, co jeszcze widzowie nie zostawili, to mają widzowie na to trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Widzowie, no i no trudno. Widzowie, no kto zostawił, no to z góry bardzo dziękuję. No i no. O, ty, widzowie, skin jak ma Julianowsko. Serio? Ej, no.
A ja miałem...
<laughs> Muszę kupić motor. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzowie, widzowie, możecie napisać w komentarzach, gdzie jedziecie lub lecicie na wakacje. No bo ja dokładnie to jeszcze nie wiem. Je, kurde, no. Jezus, no to jest takie kupa. O Jezus.
Jesteś... Zobacz, ty? Nie.
Ej, poczekaj.
Ale byłeś, co nie widziałeś mnie.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekajcie, widzowie. What?
Ale tam byłeś, co nie?
Tam zobacz, to jest najtrudniejsze. Jeden, dwa.
No, ale co za wielki chłop.
Ale ja chcę się widzowie siebie zobaczyć.
Dwa.
Ej, nie no, jak ja będę, to widzowie serio.
Jest.
Tam widzowie u Kamila w windzie dokładnie taki samy skin jak ja. No, czyli takie coś.
Jesteś.
Ty, ej, no widzowie dokładnie.
To ty? Dawid, no serio ty?
No nie!
Nie. Ej, nie.
Ej, no widzowie serio.
Ej, Dawid.
Taki sam skin jak ja.
Dawid, jesteś. Nie ma już, nie ma.
Taki skin. Taki sam skin jak ja mam. Ej, no widzowie. O Jezus. Farba mi się za szybko kończy. Oh my god. Oh god. Ej, tutaj widzę jeszcze menedżer. Menedżer.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
To jest niemożliwe, że oni tak zarabiają.
Pięć. Dwa, cztery.
O, sprzedaż. Dobra. Dobra.
Jeden, dwa, trzy, jeden, pięć. Dobra. Dobra, widzowie, to czekamy, aż ja będę.
Co to jest? Co to jest?
Ja. Ej, dobra, ja mam taki sam. Ej, poczekaj. Ej, a co jak ja wejdę zaraz? Ej, ale widzowie, to jest serio dokładnie taki sam skin jak ja. Może oni, widzowie, biorą pod uwagę najładniejszy skin? O!
Jest. Jest.
Ale by było, widzowie, śmiesznie, jakby tam był, widzowie, i Kamila skin. Ej! Ej, a czekaj. Ej! Ej, a widzowie, a u mnie to jakie skiny ogólnie chodzą? Może, widzowie, Kamila skin będzie? Dobra, widzowie, poczekamy sobie chwilkę, no.
No robicie.
No bo czemu by nie?
Widziałem, że ci dwa frajerzy śpią.
A!
O, to jest mój dawny skin.
Ej, no.
Nie no,
I to jest za sześć i pół tysiąca.
Bang, bang.
Dobra, widzowie. Ej, to wy, widzowie, tam skin, jak mój kolega ma. Dobra, dobra. I widzowie, czekamy na...
Dobra, śpicie.
Ej. To nie był Kamila
O, mowa, mowa.
skin. Dobra, widzowie.
Jest.
Czekamy, aż będzie...
Jest, pewien. Jest! To Zachar.
Ej! Ej, nie.
Zachar, Zachar.
Nie, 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 nie. Dobra, widzowie.
Zachar.
Dobra, dobra, dobra.
Zachar.
Ej, dobra, bo my już mamy czterysta pięćdziesiąt. Ej, widzowie, ja robię osiem obrotów na styk. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden, dwa, trzy, cztery,
Cztery, pięć. Trzy,
pięć,
cztery,
sześć, siedem.
trzy, cztery, cztery, pięć. Ja idę zobaczyć ziomki, co wy tam nie malujecie. Wiesz, no, no to.
Dobra. A tutaj, widzowie, wszyscy śpią. O, Julianowsko, przepraszam cię za to. Ale musiałeś zostać.
No to no.
<laughs> Nie no, widzowie, to był taki żart. Julianowsko, ale pozdro. Pozdro. Kamil też. Ty, Kamil, też mi pomagasz, także no.
Dobra. Ej, what the fuck? Zaraz nic mi się. Ja zaraz mogę rozwinąć galerię. U dziesięć ka, no to będzie. Widzowie, jednak szybko. Krótki, widzowie, to jest nawet odcinek. dwanaście minut i już mam, widzowie, tak. To, o nie. Czy wy tam nie śpicie? Czemu ja o tym wiedziałam? Obudź się i ty też. Bo zaraz wklapa w dupę wam wleję. I będzie. No już od razu szybsza praca i to mi się podoba. Ej, dobra, namaluj mnie. No o, widzowie, zobaczcie, jak ładnie mnie namalował. O nie. Poczekajcie. O, zobaczcie, widzowie, jak on mnie ładnie namalował.
Tam?
No i takie coś to mi się podoba. Jak tacy ludzie takie coś malują. O, no to jest, widzowie, ładnie.
Nie ładnie.
Mi też. Dobra, i widzowie, robimy kul, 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 kul. Dobra, i robimy od razu trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Dobra. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. O nie, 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 nie. Widzowie, no musimy dziesięć tysięcy dostać i ten. No i no. I zrobimy sobie why lub. Stój, policja, to napad. Hmm. O, dobra. Małpa król. Ciężko, widzę. To się, widzowie, później tym zajmę. O Jezus. Julianowsko, co ty robisz? O, to ty pracujesz, no i to mi się podoba. Ja sobie... sześćset złotych za człowieku. Dobra, widzowie. Zakończymy. Dobra, jednak już nie zostawiłem. Ale dobra, a więc to było na tyle z tego odcinka. Pa, pa. Mm, pa, pa.